Hej, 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 witam, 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 witam was wszystkich, moi mili. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony witam was Caldern. Jak widzicie, wracamy do Mass Effecta drugiego, którego chcę skończyć i zabrać się za trzecią część. Naszło mnie tak, żeby zabrać się ponownie za niego i dokończyć to, czego jeszcze nie dokończyłem. Przyczyniło się do tego też, nie będę ukrywał, przyczyniła się do tego, nie będę ukrywał, zapowiedź nowej części Mass Effecta, czyli Mass Effect Andromeda, której premiera jest zapowiedziana na, o ile dobrze pamiętam, święta, przyszłoroczne święta, tak więc i tak jeszcze ponad rok sobie poczekamy, aczkolwiek grę możemy sobie już pociągnąć, że tak powiem, dalej. Jeszcze sprawdzę tylko opcję dźwięku. Okej. Wszystko sobie na maksa ustawię, żebyście słyszeli. U mnie i tak automatycznie gra się przycisza, kiedy mówię, więc nie powinno być problemu ze słyszeniem mojego komentarza, tak więc dobra, ale na czym ostatnio skończyliśmy? Ponieważ kontynuujemy sobie Let's Play, który był na moim kanale. Sprawdzę sobie ulepszenia, które mam. Tu mam wszystko. Pojemność Mediżelu. Ok, ulepszymy sobie na drugi poziom. I tak, to nie jest ten stan zapisu, który miałem przy poprzednim Let's Playu. Musiałem od nowa przejść, ponieważ straciłem tamte save'y. Ale o ile dobrze patrzyłem na nagranych przeze mnie materiałach, to starałem się porobić wszystko tak, jak tam było, żebyście nie myśleli sobie, że coś tam robiłem za waszymi plecami. Nie, robiłem wszystko tak jak w Let's Playu, aby tutaj dojść. I o ile dobrze pamiętam, to mówiłem o tym, że zabierzemy się teraz za pomoc Zaidowi, a i przy okazji zrobimy sobie misję z Hefajstosem, jako że to jest ta sama gromada.
Oczywiście zacząć trzeba od wyeksplorowania planet. Ja oczywiście standardowo, tak jak w Let's Playu, nie będę za bardzo się na tym skupiał.
Launching probe.
Będę zostawiał jedną sondę na planecie. Jeśli będzie mi brakowało zasobów, to wtedy zatrzymam się przy planetkach nieco dłużej i nieco więcej sond pozostawiam.
Probe launched.
Ale jak na razie sądzę, że mam całkiem sporo zapasów, więc nowe za bardzo mi nie są potrzebne. A jako że ja lubię, jak wszystko mam na 100%, lubię, wiecie, platynować sobie różne rzeczy.
Launching probe.
Tak samo jest i w Mass Effectie. Lubię mieć no, wyeksplorowane wszystkie układy na 100%.
Launching probe.
No to musicie przecierpieć to, że będę na tych odwiedzał te planety. No, ta planetka wygląda tak, jakby dało się na niej zamieszkać i wygląda na taką, która jest nieco bogatsza w złoża, więc tu pokuszę się i zostawię sobie
Probe launched. Probe launched.
troszkę więcej niż jedną sondę. Sporo irydu. Bardzo dobrze, przyda mi się.
Launching probe.
Wystarczy. Ok, 100%. W takim razie lecimy do układu Faj. Pomóc Zaidowi. Ile mamy tu planet? Jedną, drugą, trzecią, czwartą. Najpierw sobie oczywiście posprawdzamy te mało znaczące.
Probe launched.
A na samym końcu zabierzemy się za tą, która nas interesuje oczywiście. Nie musicie się martwić o inne projekty.
Probe launched.
Wiedźmina będzie sobie powolutku kontynuował. Nigdzie mi się wszakże nie śpieszy. No i Residenta oczywiście będę dodawał coraz, no, dość często, ponieważ tam niedużo mi zostało w Residencie do końca tak naprawdę, więc sądzę, że w przyszłym tygodniu przewiduję, że w przyszłym tygodniu może uda mi się zakończyć nawet już Residenta 5, dzięki czemu będziemy mogli się zabrać za najnowszą część, czyli Resident Evil Revelations 2, który chronologicznie dzieje się między piątą a szóstą częścią.
Launching probe.
No dobra, jesteśmy na planecie, nad planetą Zoria. I to tu będziemy musieli pomóc Zaidowi.
Wiecie co? Ja może będę kasował te ekrany ładowania, tak jak to robię w większości materiałów. Ten na razie zostawię. Tak jak robię to w większości materiałów, jak robię w Wiedźminie, jak robię w Residentach, właśnie w każdym materiale kasuję te ekrany ładowania, żeby wam nie przeszkadzały i żeby nie zabierały cennego czasu nagraniowego. Dobra, mamy Zajda, tu musimy go wziąć koniecznie. Weźmiemy sobie Mirandę. Lubię brać Mirandę, ponieważ ona jest przywódcą Cerberusa i dałem tą specjalizację, dzięki czemu daje do obrażeń bodajże wszystkim sojusznikom, o, w ten sposób. Zaid. Zaidowi nie rozdawałem za bardzo umiejętności, tylko najemnika komandosa. No to tak, strzał wstrząsowy, amunicja dysrupcyjna na 1 i jeszcze strzał wstrząsowy na 3 i to na 2. A jaką ty nosisz broń? Zmienimy ci to na karabin szturmowy zbieraczy. A tu nosisz tą snajperkę. Co ja mamy inne? Mamy modliszkę. Dobra, to noś tą na razie. Dobra, jeszcze jedna sprawa, ponieważ ja przechodziłem grę, żeby szybko dotrzeć do momentu, w którym skończyłem na normalnym poziomie trudności, a graliśmy na weteranie, tak więc podwyższymy sobie, żeby nie było, że oszukuję czy coś.
Tapping into Blue Sun's communications. Stay tight and look out for ambushes.
Dlatego musimy uważać znacznie bardziej niż zazwyczaj.
Squad Bravo, a shuttle landed near your location. Check it out.
Here we go. Keep close. Shot in the back and left to rot. That's definitely Vito's style. Let's push ahead.
Okej, na razie cisza.
Command to Bravo, take a position. Likely these people are not runaways.
Dobra, już się na nas gdzieś przyczajają.
Report to base. Armed intruders incoming at the southern checkpoint.
Lock and load.
Dobra, chowamy się i powolutku.
Nail!
Wow, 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 strzelają z rakiet.
This will put them down. Sun down!
Dobra, moi sojusznicy podeszli dosyć blisko.
Reinforcements incoming. We got your backs.
Wow, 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 dobra.
Firing an impact shot!
All squads, fall back!
Dobra, teraz zabieramy wszystko, co możemy. Tu mamy troszkę kredytów. Muszę je zbierać, ponieważ wywaliłem praktycznie całą kasę na zakup ulepszeń w sklepach. Okej, przejście.
This is Commander Santiago. If any of you retreat while the intruders are still alive, I'll kill you myself. Now get the hell back out there!
Vido. Sounds like he hasn't changed.
I get the feeling you have a past with this Vido.
I knew he was a sadistic bastard back when we started the Blue Suns. The Suns only got meaner after he staged his little coup 20 years ago. So yeah, we have a past.
Why didn't anyone tell me you founded the Blue Suns?
Because it's not common knowledge. Vido wiped me out of the records. He ran the books, I led the men. Worked real well for a while. Then Vido decided to start hiring Batarians. Cheaper labor, he said. Goddamn terrorists, I said.
20 years is a long time to hold a grudge.
A grudge! Vido turned my men against me. He paid 6 of them to restrain me while he put a gun to my head and pulled the trigger. For 20 years I've seen that bastard every time I closed my eyes, every time I sighted down on a target, every time I heard a gunshot. Don't you call that a goddamn grudge?
You survived a gunshot to the head?
Yeah. And you survived your ship getting disintegrated. A stubborn enough person can survive just about anything. Rage is a hell of an anesthetic.
We'd better get moving.
They're at the southern axis. All squads mass at the gatehouse. Now!
They know we're here. Bring it on, you son of a bitch!
Okej, no to oczywiście dowiadujemy się znacznie więcej o przeszłości Zaida. Między innymi to, że założył Błękitne Słońca, czyli jedną z największych grup najemników.
Squads Charlie, Delta, mass at the gatehouse.
Zaeed Massani, you finally tracked me down.
Vido.
Don't be stupid, Zaeed. I have a whole company of bloodthirsty bastards behind me, ready to kill or be killed on my command. Actually, take your shot. Give my men a reason to put you down like the mad dog you are. Again. What was that? Gone nearsighted, old friend.
Burn, you son of a bitch.
You just signed your death warrant, Massani.
What the hell are you doing?
Opening the gate.
Nieźle nam się zaczyna. Chociaż zaczęło nam się chwilę temu, ale no, wejście do ich kompleksu było niezłe.
We don't sacrifice lives for the sake of the mission. There's always a better way.
Like what? Wandering out in the jungle for hours looking for another way in. You want to waste time out here? Go ahead. I'm gonna kill Vido.
You're endangering lives and the mission for your own selfish revenge.
You really want to do this, Shepard?
I had to knock you the hell out. But thanks to you, we have a burning refinery to save.
Let these people burn. Vido dies, whatever the cost.
Właśnie, takiego typa mamy w oddziale. Jakoś sobie zdamy z nim radę.
Tam na dół nie da się zejść, okej.
Help! We're trapped! We can't get to the gas valves to shut them off! The whole place is gonna blow!
No time. Vieto's probably halfway to the shuttle docks by now.
You're willing to watch these people die?
Damn right I am. We stop to help these people and Vietto gets away. And if he gets away, I'm blaming you.
We're here to free these people. We're going in.
I knew this was a mistake. If we're gonna do this, we'd better get to it.
No dobra, jednak zeszliśmy na dół. Zaidowi raczej się to nie spodobało. Ale chociaż starym, nadętym bucem, a jednak lubię tą postać. Wow, wow. Dobra, musimy się pośpieszyć, bo inaczej spłoniemy tutaj żywcem. Uruchamiamy jakieś systemy gaśnicze, ale one wiele raczej nam nie dadzą. O, to było dobre. W rurach znaleźliśmy 6000 kredytów. No już, wytrzymajcie jeszcze chwilę. Dobra, gdzie te przeklęte gaśnice?
This is valuable.
Amunicja do broni ciężkiej. Okej, udało im się uciec. Wszystko się wali.
We can use this.
Co to jest? Ognista burza. Nowa broń ciężka, o ile się nie mylę. Tak. Wolę mój miotacz czarnych dziur. No nic. Lepiej mieć to niż nic. Troszkę gotówki. Dobra, ale w którą stronę? Mhm. Czyli najpierw sobie przeszukam. Dobra, tu byliśmy przed chwileczką. Nim ruszę dalej, oczywiście standardowo. Exploring, podstawa. Tu możemy zmienić sobie naszą broń i właśnie to zrobię. Ciężką broń. Zmienię na mój miotacz. Czarną burzę.
First person to bring me Masani's head gets something special in their paycheck. Shepard with you, and you still don't have a chance. I took you, sons. I took your life. Now I'm taking it again.
I've got no shield!
Take a knee, nerd.
Kurde, tu musimy uważać to bardzo.
Let that loser die, Shepard. You can walk out of here alive.
Zwłaszcza na typów z miotaczami ognia.
Never should have come here, Zaeed. Did you forget who you were dealing with?
Okej, tu nic więcej nie ma.
Here it comes.
That fuel tank's coming loose.
A tu wszystko trzeba przeszukać.
Shoot it! Bring it down on top of them! Who's next? Hostiles
Shield down.
Uff, prawie.
Enemy down!
Okej, dobra, co ja tu miałem robić? Wow. Pomóżcie mi z nim.
Found that one!
Koniec amunicji do karabinu. Shotgun. Dobra, większość chyba położona.
Not this time, Zaeed, you son of a bitch. See you in another 20 years.
You just cost me 20 years of my life! Ah, son of a bitch! Oh.
No i dostał za swoje.
You started this fire, Zaeed. It makes sense that you'll burn in it.
Yeah, screw you. Now come on, get me out of this shithole.
You put your revenge ahead of the mission. How can I trust that you'll be there when we need you?
I'll do what I was goddamn paid to do, Shepard. Just don't expect any more than that. Now stop screwing around. Let's go.
You put your own goals ahead of the mission. That's not the way this works.
I've survived this long watching my own back. No time to worry about anyone else.
You're part of a team now, Zaeed. There's no way we can do this unless we're all working together.
You have a point. I'm not done with Vido, but I can put that behind me long enough to get your mission done. Let's get the hell out of here.
No i misja wykonana. Dla Zaida misja lojalnościowa, rzecz jasna, czyli nic nie będzie go odciągało już od naszej misji. Odblokowaliśmy dodatkowo Granat Inferno, jego specjalną zdolność, nowy strój dla niego. Zdobyliśmy ognistą burzę oczywiście, ulepszenie, amunicję do broni ciężkiej, troszkę kasy, 60 tysięcy, no nawet więcej niż troszkę, no i zasobów co nieco. No i jesteśmy z powrotem na Normandii. Mam jeszcze chwilkę czasu z tego, co widzę, więc po prostu przeniesiemy się do układu obok. W następnym odcinku sobie wykonamy właśnie tą misję Hefajstosa, miejsce katastrofy MSV Rosalie. Okej, wiecie co, jeszcze wyeksplorujemy sobie te planetki. O ile w ogóle coś ciekawego na nich znajdziemy.
Probe away.
A jak widzimy, dosyć krucho z zasobami na ich powierzchni. No, tu jest bardzo wysokie, więc coś tam uda nam się zabrać.
Probe launched.
Probe launched.
Akurat platyny miałem najmniej, więc teraz troszkę się odbijemy.
Launching probe.
O! I sądzę, że tak będzie dobrze. W następnym odcinku od razu będziemy mogli się zabrać za tą misję. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Mam nadzieję, że niektórzy się cieszą z powrotu Mass Effecta. Oczywiście chcę go skończyć jak najszybciej, tak jak mówiłem. Może nie jak najszybciej, ponieważ lubię cieszyć się z gry, w tą grę. I zabrać się oczywiście za trzecią część, na którą no, sporo ludzi psioczy, a sporo rzeczy ludzi się podoba. Mi się osobiście bardzo podoba. Ale dobra, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oczywiście wypowiadajcie się i do usłyszenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło i hej!